W siódmej edycji konkursu Raporty Społeczne, Raport zrównoważonego rozwoju CEMEX Polska otrzymał nagrodę główną i nagrodę dziennikarzy za najlepiej sporządzony raport w 2013 roku. Do konkursu w siódmej edycji zostały zgłoszone 33 raporty. CEMEX Polska należy do krajowej czołówki producentów cementu, betonu towarowego oraz kruszyw. CEMEX Polska przywiązuje dużą wagę do kwestii zrównoważonego rozwoju, włączając kwestie środowiskowe i społeczne do strategii biznesowej firmy. Realizując cele gospodarcze, CEMEX Polska pamięta, że rozwojowi ekonomicznemu musi towarzyszyć dbałość o środowisko naturalne oraz o pracowników i społeczności, w których działa. Firma jest otwarta na stały dialog, dlatego na początku 2013 roku przeprowadziła sesję dialogu z interesariuszami według międzynarodowego standardu AA1000. Na podstawie uzyskanych informacji i z uwzględnieniem wytycznych Global Reporting Initiative został opracowany raport zrównoważonego rozwoju obejmujący lata 2011 i 2012. Przedstawione w raporcie informacje oparte zostały o zasady kompletności i istotności dla interesariuszy, a także o zasadę wyważenia, co oznacza, że opisane zostały pozytywne, jak i negatywne informacje na temat problemów i wyzwań, z jakimi firma zetknęła się w ostatnich 2 latach. Raport został pozytywnie zweryfikowany na podstawie przeprowadzonego zewnętrznie audytu, podkreślając tym rzetelność przedstawionych danych.